Bo Zero dał zlecenie, a Zerowi się nie odmawia.
To prawda.
10 kapsli zgarnione. Dobra, wchodzimy do tego szonu i tyle. Koniec pierdolenia.
To co robimy? To co robimy?
To co robimy?
Idźcie, ja popilnuję, żeby nikt się nie kręcił przed. Debilu, do siebie!
A. I wanna see you boss, motherfucker! Słyszysz? Skurwysyn nie dawał mi tutaj szefa, bo mam do niego interes. Jak mi go nie dasz w ciągu 10 sekund, to rozpierdolę ten lokal i razem z tobą, ha? No co o co chodzi? Zalegasz nam tutaj, chłoplasiu, co? Myślisz, że zapomnieliśmy o tobie? Hebi nic nie zapomina. No i tak ma być. Widzimy się niebawem, tymczasem dzielnica Mini Tokio jest dalej spokojna. Bywaj. Piesek lata.
O, czarnuchy.
Czarnuchy. Zostawiać was?
No,
No to chuj. My tu jesteśmy panami, haj?
Haj.
Hej.
A to nie jest przypadkiem rocker jakiś? Pa, spierdalają już. <laughs> Desant z żółtków. Żółta Sylwestra.
Fuck. Nie strzelaj, nie, nie. Zwijamy. Pakuj się, pakuj się.
Co jest? Czemu ten kuros ucieka?
Co jest? Gdzie jestem? Co jest, kurwa?
Wjechał w nas, jeszcze spierdala, e! Co ty odpierdalasz? E! Co jest, kurwa? Co jest? E! Usyrro! Usyrro, no!
Nie strzelaj, nie strzelaj, nie, nie.
Nandeska? Co ty robisz?
Strzela do mnie, jebany! Wstaję.
Co ty odjebałeś najlepszego?
Celuje do mnie zejeb! Do mnie się nie celuje! O. Ja pierdolę, rozpierdolił nas. Oddychaj nosem, nosem, nie ustami. Nosem oddychaj, nie ustami. Masz mu coś do żarcia, daj, bo będzie niedobry.
Pies chłop.
Yo, man!
God damn, boy!
God damn, boy!
You're so fat, man!
You're so fucking skinny!
Nie musisz dużo żreć, żeby wiesz,
God damn, ile to waży?
mięśnie trenować, coś w tym stylu.
Nie wiem, słuchaj.
O jest. Nandeska!
Zależy.
Trzeba jeszcze jedno auto, trzeba jeszcze jedno auto.
A gdzie opona?
Kurwa, no policjant mi ją rozjebał.
Ja pierdolę. To się do tyłu.
A ten wsiadłem się do tyłu.
I co?
Już? Ogarnięte?
Nie wiem, jak już to już.
Ja nie wiem, co się dzieje. To jest policja, to jest policja, to jest policja, to jest policja, nieoznakowany. Dzwonię, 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 dzwonię.
Dzwonię, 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 dzwonię. Spierdalajcie, spierdalajcie! Gliny za wami, gliny za wami.
Za wami.
Gliny za wami. Uciekaj, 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 uciekaj.
Nieoznakowane gliny za wami.
Dobra, dobra, dobra. Keskę, keskę, kawata.
Stój, stój,
No, muszę ci pogratulować. A co już, o, już zaczyna jeść.
Wamaru, idziesz teorię?
To nie, po co mnie to?
<laughs>
Nie, muszę mu pogratulować, bo wytrzymał i nie zjadł jeszcze jej.
Nie robisz prawka? A nie robisz prawka?
Po co mnie?
Słuchaj no, kurczak!
Czyli ty nie chcesz?
A po co?
Jeszcze raz, a cię kurwa zjem, rozumiesz to?
Gruby, robisz prawko czy nie? Tak czy nie? Gruby, szybko, tak czy nie?
To jasne, ha, idę.
No to idź na teorię.
Podoba mi się to, bakero!
Idź, idź. Nie.
Aj, kurwa, czuję psypał. Tam gruby cholera jest.
Nie masz lornetki, byłoby to komiczne.
Dobra, mam telefon z aparatem.
O. Aj chuj, nie znam teorii.
Gruby!
Jak już tu jesteśmy, ten. <laughs> Opchnąć tą trójkę, co mam przy sobie. <laughs>
Ej, ty! Jakiś...
Urzędasy. Urzędasy.
Damn, urzędasy.
Jej.
Je,
Ale już wiemy, że to jest ciotka tej małej tej szmaty.
Ciotka, ciotka.
Ciotka.
Jezu, jak ona jest czarna.
No Jezus, kurwa, jak noc.
Ja pierdolę, w ogóle...
I krzesło sobie jebało.
Znaczy, jak może być ciotką, jak to jest ona czarna jak kartof, jak węgiel, a tamta jest biała jak śnieg.
Nie wiem. Idziemy zagadać do urzędasu?
A co?
<laughs> Idziemy i powiedzieć, że od nowicjusza na prawko przyszli.
Subarashi, subarashi.
Ale ty gadasz, bo ja się boję.
A, chuj!
<laughs>
Ej, Żulu, co jest? Ha? Chyba nie twoja dzielnica.
Co jest?
Gdzie jest? Na łańcuch byś tu pamiętasz, kurwa.
Ale myślę,
Wygląda tak, jakbyśmy to eksponaty takie były, nie?
No.
Tak to właśnie wygląda. Kurczaki się w takich klatkach hoduje.
Akwarium.
O, haj, akwarium.
Ajaj.
Ej, ty, Żulu, co ty robisz obok samochodu, co? Akwarium.
Zobacz, stoi.
Kiedy mu powiem, że to lustro weneckie?
Nie wiem.
On chyba dzwoni na pały, coś mi się wydaje. Takie ważne, jakie zazwyczaj wysługują się policją.
Amatorszczyzna. USA to miękki kraj.
<laughs> Co jest?
Co on robi?
Co to jest za gówno?
Mam przynieść.
Kto ma Reko! Już stąd, wypadł! Co no? Kuro, już! Wypadł! Psz. Co, trzymasz się skóro?
Nie, to był wysłannik, wsiadaj.
Ojaj.